Coraz więcej osób ginie zaduszonych przez własne rośliny doniczkowe. Atakują one najczęściej w nocy podczas snu swojej ofiary. Zjawisko to nasila się szczególnie w okresie jesienno-zimowym. Jego przyczyny nie są do końca zbadane. Wiadomo jedynie, że agresji roślin nie wywołuje złe ich traktowanie przez właścicieli.
Przyszłam do domu, a on już tak leżał. On tak dbał o te rośliny, zadusiły go cholery.
Naukowcy z Uniwersytetu Bydgoskiego prowadzą zaawansowane prace nad specjalną szczepionką hamującą destrukcyjne zachowania roślin.
Znane jest mi to zjawisko jako biologowi, ponieważ rośliny te mszczą się za wycinanie lasów w Amazonii. Mi to nie grozi w moim mieszkaniu, ponieważ znam mechanizm przeciwdziałający takim zjawiskom, a sąsiada nie powiadomiłem, bo wie pan, teraz jest trudna sytuacja mieszkaniowa, a ja mam dosyć liczną rodzinę i chcę sobie po prostu poszerzyć swoje mieszkanie. Ja tutaj się przebiję takim łukiem do ich mieszkania i będę miał no, tam prawdopodobnie sypialnię, a w drugim pokoju będę miał taką palmiarnię właśnie.
Hodowla tych niebezpiecznych organizmów stała się modna w połowie lat 60., kiedy to Krzysztof Kolumb odkrył Antarktydę. Rośliny doniczkowe pomagają podobno właścicielom w przezwyciężaniu stresów i frustracji. Niestety coraz częściej cena, jaką płacą, znacznie przewyższa korzyści.
Cała pensja szła na to i zaraz nowe kupował. Panie, co ja teraz zrobię? Tylko z tym świństwem zostałam tutaj. Boże. Starczy?
Nowoczesny mężczyzna sam pierze swoje koszule. Orgazm w każdej łazience. Orgazm doskonały za każdym razem.